Nam tu Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie. Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego majestatowi Najświętszą ofiarę. Święty Boże, święty
Mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Tej hostii
Jest Bóg żywy.
Tego Kościoła, bo Ty do Ojca nas umiłował i oczekiwanie. Panie dobry jak chleb.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pokarmem z nieba.
Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił ludowi usiąść na ziemi. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Bym godnie przełocił. Chlebie życia przeobfity, nasyć duszy mojej głód. Boski ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego głód.
Sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie poznali. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb. Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Lękam z radością, jak Bóg mizerny przed pobożnością. Lękam z radością. Sprawdzę nasze Ojcze.
I aby oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś.
Jak zawsze przy tej stacji, jak tak pięknie właśnie stoimy, chciałbym serdecznie wszystkim podziękować za udział, który przyszli Tej, tej procesji, za to świadectwo wiary, które dajemy wspólnie, za modlitwę, śpiewy. Nieśmy dalej Chrystusa do swoich domów, do zakładów pracy, do sąsiedztwa, przyjaciół, wszędzie tam, gdzie Chrystus chce przebywać, mieszkać i błogosławić. Dziękuję kapłanom, którzy dzisiaj uczestniczyli w mszy świętej, procesji, księdzu kanonikowi Pawłowi Piesikowi, księdzu Darkowi Wałdochowi za okazaną pomoc. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowali ołtarze, za ten trud poniesiony w tych pracach, panu kościelnemu, wszystkim, którzy pomagali w sprzątaniu, przygotowaniu, dekoracji kaplicy, panu organiście za prowadzenie śpiewów i wszystkim, którzy uczestniczyli czynnie, angażując się w procesji, ministrantom, dzieciom sypiącym kwiatki, niosącym poduszki, niosącym chorągwie, figurki Matki Bożej, baldachim, nagłośnienie. Za tą okazaną pomoc Bóg zapłać serdecznie. Przypomnę, że procesje w czasie oktawy Bożego Ciała odbywają się po wieczornych mszach świętych, po mszy świętej o godzinie osiemnastej, a w niedzielę po mszy świętej o godzinie dziewiątej trzydzieści. Jeszcze raz serdeczny Bóg zapłać wszystkim za obecność i wspólne modlitwy.